Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni potrafią dotknąć kobiety w sposób, który sprawia, że ona o nich nie może przestać myśleć? To nie magia, to zrozumienie rzeczy, o których większość facetów nie ma pojęcia. Hey, this is Krzysztof. A dziś pokażę Ci 200 zakazanych faktów o kobietach, o których mówi się tylko za zamkniętymi drzwiami. I powiem Ci jedno. Kiedy zrozumiesz te fakty, już nigdy nie spojrzysz na kobiece pragnienia tak samo. Bo jeśli kiedykolwiek czułeś, że mimo twoich starań one tracą zainteresowanie, oddalają się albo traktują cię tylko jak miłego kolegę, to nie dlatego, że coś z tobą nie tak. Po prostu nikt nie powiedział ci, jak naprawdę działa kobieca psychologia i pożądanie. W tym filmie odkryjesz, dlaczego tylko 2% mężczyzn rozumie te sygnały i jak to zmienia absolutnie wszystko w relacjach, przyciąganiu i bliskości. A na końcu zdradzę ci jedną rzecz, o której nie powie ci żadna kobieta, ale każda z nich czuje to głęboko w sobie. Gotowy? Zaczynajmy? Wiesz, większość facetów nie ma pojęcia, że jeśli kobieta fantazjuje o tobie, kiedy jest sama, to nie jest tylko fizyczna reakcja. To coś głębszego. To znak, że coś w tobie dotknęło jej emocji, że w jej głowie pojawił się obraz, który wraca nawet wtedy, gdy nikogo nie ma w pobliżu. I to właśnie jest najbardziej fascynujące, kobieta może udawać słowami, ale jej wyobraźnia nie kłamie. Kiedy kobieta naprawdę myśli o mężczyźnie w taki sposób, jej ciało reaguje automatycznie. Zwiększony przepływ krwi powoduje, że skóra staje się cieplejsza, jej twarz lekko się rumieni. A subtelne zmiany widać też tam, gdzie tylko nieliczni mieli okazję to zobaczyć. Niektórzy żartują, że to alergia. Nie, to natura, to fizjologia, która zdradza prawdę nawet wtedy, gdy usta milczą. Ale tu zaczyna się ciekawa część. Badania pokazują, że kobiety po 30 stają się bardziej otwarte, niekoniecznie w sposób, który widać na zewnątrz, ale w ich głowach. Często zaczynają eksplorować swoją kobiecość na nowo. Nie dlatego, że są znudzone, ale dlatego, że zaczynają rozumieć siebie. Dla jednych to odkrywanie emocji, dla innych nowych form bliskości. Nie ma jednej reguły. Każda kobieta ma swoją historię, swoje granice i swoje pragnienia. I tu dochodzimy do brutalnej prawdy, której wielu mężczyzn nie chce przyjąć. Większość facetów nie potrafi być mężczyzną, przy którym kobieta może się otworzyć emocjonalnie, psychicznie, a dopiero potem fizycznie, bo zamiast spokoju i pewności siebie dają jej napięcie, niepewność i chaos. A kobieta, nawet jeśli się nie przyzna, ucieka od chaosu, bo szuka mężczyzny, który daje spokój.
Stoicy mówili, że człowiek silny to ten, który rozumie naturę rzeczy i nie walczy z nią, tylko ją obserwuje. To dotyczy też relacji. Nie chodzi o to, żeby zmieniać kobietę albo próbować ją zrozumieć w 100%. To niemożliwe. Chodzi o to, żeby poznać naturę kobiecości, nie osądzać jej, tylko widzieć ją taką, jaka jest. Bez złudzeń, bez oczekiwań, bez gniewu. I wiesz, co jest w tym wszystkim najciekawsze? Kiedy mężczyzna naprawdę akceptuje tę zasadę, przestaje się frustrować. Nie interpretuje każdej kobiecej reakcji jako ataku albo grę. Zaczyna widzieć, że kobieta, która reaguje emocjonalnie, często po prostu odzwierciedla to, co czuje w jego obecności. Jeśli on jest spokojny, ona się uspokaja. Jeśli on jest chaotyczny, ona staje się nieprzewidywalna. A co do fizycznych aspektów, wielu facetów nie wie, że brak naturalnego nawilżenia u kobiet często nie ma nic wspólnego z pociągiem. Czasem to stres, hormony, czasem po prostu brak odpowiedniej atmosfery. Nie wszystko, co widzisz, oznacza, że coś nie działa. Dlatego ważne jest, żeby rozumieć, że kobiece ciało reaguje na bezpieczeństwo, emocje i spokój, nie tylko na bodźce. I tu właśnie widać różnicę między mężczyzną dojrzałym a chłopcem. Chłopiec reaguje na powierzchnię. Mężczyzna rozumie, że prawdziwe przyciąganie zaczyna się w głowie, nie w łóżku. Wiesz, większość facetów myśli, że kobieta zapamiętuje tylko to, co dzieje się w najważniejszym momencie. Nieprawda. Kobieta zapamiętuje to, jak się przy niej zachowujesz, czy się spieszysz, czy jesteś obecny, czy traktujesz to jak obowiązek, czy jak sztukę. Kiedy mężczyzna naprawdę poświęca czas, żeby zrozumieć kobiece ciało, żeby odkryć, co sprawia jej przyjemność, jak reaguje, jak oddycha, pokazuje coś znacznie więcej niż tylko zainteresowanie. Pokazuje, że jest mężczyzną, który potrafi skupić się na niej, nie na sobie. I to jest rzadkie, bo większość mężczyzn myśli tylko o wyniku, a nie o procesie. Ale właśnie w tym procesie rodzi się to, co kobieta zapamiętuje. To jak w życiu stoicyzm uczył, że prawdziwe spełnienie nie pochodzi z natychmiastowego efektu, ale z uważności i kontroli nad własnym impulsem. Ten sam mechanizm działa tutaj. Facet, który potrafi się zatrzymać, skupić, obserwować jej reakcję. Nie tylko daje przyjemność, on pokazuje siłę dyscypliny, cierpliwości i obecności. A to działa mocniej niż jakiekolwiek słowa. I teraz coś, co większość facetów ignoruje. Nie istnieje jeden idealny wygląd kobiecego ciała. To nie jest coś, co można porównać, ocenić czy sklasyfikować. Każda kobieta jest inna i właśnie to czyni ją wyjątkową. Kolor, kształt, struktura, wszystko to jest naturalną różnorodnością, nie powodem do kompleksów. A mimo to badania pokazują, że kobiety myślą o swoim wyglądzie nawet 10 razy dziennie.
Nie dlatego, że są próżne, ale dlatego, że żyją w świecie, który ciągle mówi im, że coś trzeba poprawić. To smutne, ale prawdziwe, wiele z nich czuje presję, by wyglądać idealnie, nawet w miejscach, których nikt nie widzi. I właśnie tu wchodzi dojrzały mężczyzna. Ten, który potrafi dać kobiecie poczucie bezpieczeństwa i akceptacji, który nie ocenia, tylko podziwia to, co jest prawdziwe. Bo prawdziwy mężczyzna wie, że autentyczność jest piękniejsza niż perfekcja. Nie potrzebuje ideału, potrzebuje kobiety, która czuje się sobą przy nim. To jest różnica między chłopcem a mężczyzną. Chłopiec patrzy powierzchownie, szuka potwierdzenia. Mężczyzna patrzy głębiej, widzi człowieka, energię, emocje. I właśnie dlatego kobieta przy nim zaczyna się otwierać, rozluźniać, ufać. Nie dlatego, że jest idealny, tylko dlatego, że potrafi być obecny i spokojny. Bo jak powiedzieliby stoicy, spokój nie oznacza braku emocji, tylko panowanie nad nimi. A kobieta najbardziej reaguje właśnie na ten stan. Nie na wygląd, nie na słowa, ale na energię, która płynie z mężczyzny, który jest w pełni sobą. Wiesz, większość ludzi myśli, że z wiekiem życie intymne po prostu wygasa. Że po 50 to już tylko wspomnienia. Ale badania pokazują coś zupełnie innego. Aż 9% mężczyzn i 8,6% kobiet między 50 a 60 rokiem życia wciąż jest aktywnych seksualnie. Nie mówimy o przeszłości, mówimy o ludziach, którzy wciąż czują, pragną i potrafią cieszyć się bliskością. Co więcej, 1 na 3 kobiety przyznaje, że regularnie utrzymuje kontakt fizyczny, co najmniej raz w tygodniu. I to mówi dużo o naturze człowieka. Pragnienie nie znika z wiekiem, ono dojrzewa. Zamiast impulsu pojawia się potrzeba bliskości, zrozumienia, emocji. Kobieta w tym wieku często nie szuka już fajerwerków, tylko prawdziwego połączenia z mężczyzną, który wie, kim jest. I tu wchodzi mężczyzna świadomy, nie ten, który się spieszy, ale ten, który rozumie, że kontrola nad sobą to forma mocy. Nie chodzi o perfekcję, tylko o świadomość. Niektórzy mężczyźni potrafią opóźnić swój punkt kulminacyjny poprzez proste techniki oddechowe lub ucisk określonych miejsc. I to nie jest żadna sztuczka z filmów, tylko dowód dyscypliny i samoświadomości. Bo panowanie nad sobą to panowanie nad energią. I to jest coś, czego stoicy uczyliby z dumą. Marcus Aurelius powiedział kiedyś, że ten, kto potrafi panować nad sobą, jest silniejszy niż ten, kto podbija miasta. I to dokładnie o to chodzi, kontrola nad sobą to kontrola nad życiem. Nie chodzi tylko o biologię, ale o opanowanie własnego impulsu, emocji i ego, bo mężczyzna, który nie potrafi się kontrolować, staje się niewolnikiem własnych pragnień. A teraz coś, o czym rzadko się mówi. Po bliskości mężczyzna i kobieta reagują zupełnie inaczej. Dla niej to często moment otwarcia emocjonalnego, chęć rozmowy, przytulenia, bliskości.
Dla niego to chwila wyciszenia, regeneracji. I to nie znaczy, że on jej nie kocha, że coś jest nie tak. To po prostu biologia. Inne systemy, inne hormony, inne sposoby ładowania energii. I tu właśnie przydaje się męska świadomość, zrozumienie, a nie walka z naturą. Facet, który zna siebie, nie tłumaczy się, nie ucieka. Po prostu wie, że jego sposób przeżywania jest inny. I zamiast się z tego tłumaczyć, potrafi to wyjaśnić z pewnością i spokojem. A kobieta to czuje, bo kobieta czuje mężczyznę, który ma kontrolę nad sobą. A teraz ciekawostka, której pewnie się nie spodziewałeś: kichanie i orgazm. To jedyne dwie reakcje fizjologiczne, których nie można zatrzymać, kiedy już się rozpoczną. Brzmi zabawnie, ale to pokazuje, jak bardzo nasz organizm działa poza świadomą kontrolą. Możesz udawać, że panujesz nad wszystkim, ale ciało zawsze przypomni ci, że jesteś tylko człowiekiem. I właśnie w tym tkwi paradoks stoicyzmu. Nie chodzi o tłumienie natury, ale o życie z nią w harmonii. A jeśli myślisz, że większość facetów jest odporna na pokusy, to spójrz na liczby. Ponad 90% mężczyzn między 18 a 56 rokiem życia ogląda materiały dla dorosłych. To nie nowość. Ale to też sygnał, że mężczyzna często szuka wirtualnej ulgi zamiast realnej bliskości. I to jest właśnie słabość, której stoicy nie akceptowaliby. Nie chodzi o moralność, tylko o energię, którą marnujesz, zamiast nią kierować. Z drugiej strony 85% kobiet przyznaje, że najbardziej pobudza je nie wygląd, ale sposób, w jaki mężczyzna używa dłoni, jak dotyka, jak całuje, jak prowadzi. Bo kobieta reaguje nie na to, co widzi, ale na to, co czuje. Nie interesuje jej perfekcyjny wygląd, tylko energia, która z ciebie płynie i jeśli jesteś obecny, spokojny, pewny siebie, to czują to każdą komórką. Bo w końcu, jak powiedzieliby stoicy, to nie świat zewnętrzny decyduje o tym, kim jesteś, tylko sposób, w jaki na niego reagujesz. A kobieta widzi, jak reagujesz w łóżku, w życiu, w każdej sytuacji. I to właśnie decyduje, czy jesteś mężczyzną, który przyciąga, czy takim, który po prostu próbuje. Wiesz, wielu facetów nie zdaje sobie sprawy, że bycie w stałym związku może mieć realny wpływ na ciało. Mężczyźni, którzy są w zaangażowanych relacjach, często mają wyższy poziom testosteronu dzięki regularnej aktywności intymnej. To nie tylko hormon, to energia, więcej testosteronu, większe libido, więcej pewności siebie, więcej mocy w codziennym życiu. Nie chodzi tylko o seks, chodzi o bycie mężczyzną, który ma kontrolę nad swoją energią i życiem. Kobiety mają swoje własne tajemnice przyjemności. Wiele z nich uważa, że stymulacja oralna potrafi dać więcej satysfakcji niż sama penetracja. To nie jest żaden mit, to fakty naukowe. I tu widać, jak ważna jest obecność faceta.
Ktoś, kto umie obserwować, dostosować się i skupić na tym, co naprawdę działa, a nie tylko na swoim ego. A teraz coś, co większość facetów zignoruje. Zimne stopy mogą przeszkadzać kobiecie w osiągnięciu orgazmu. Brzmi śmiesznie, prawda? Ale badania pokazują, że noszenie skarpetek podczas intymności podnosi wskaźnik orgazmu z 50% do aż 80%. Małe rzeczy robią wielką różnicę. To przypomina mi stoicką zasadę: szczegóły mają znaczenie, a kontrola nad tym, co możemy wpływać, tworzy przewagę. Niektóre kobiety przyznają, że udawały orgazm przynajmniej raz, zazwyczaj po to, żeby uniknąć napięcia lub konfliktu w danej chwili. Brutalna prawda jest taka. Kobiety czasem chronią swoje emocje, a my często tego nie dostrzegamy. Mężczyzna świadomy nie traktuje tego jako porażki, rozumie i adaptuje się, zamiast oceniać. A jeśli myślisz, że wystarczy jedna kolacja czy odrobina alkoholu, żeby wszystko się udało, pomyśl jeszcze raz. Niski poziom cukru we krwi może osłabiać pożądanie seksualne. Czasami prosty deser, drobny gest i atmosfera zmienia się całkowicie. To nie magia, to biologia flat świadomość. I wreszcie wielu ludzi zakłada, że po 50 iskra gaśnie. Prawda jest brutalna. To nie wiek decyduje o pożądaniu, tylko nastawienie, poczucie humoru i kreatywność faceta. Facet, który potrafi myśleć strategicznie, reagować spokojnie i tworzyć atmosferę, może utrzymać satysfakcjonujące życie intymne przez wiele lat. Nie zapominajmy też o podstawach. Średni wiek inicjacji seksualnej to około 16 lat dla chłopaków i 15 lat dla dziewczyn. To pokazuje, że seksualność kształtuje się wcześnie, ale prawdziwa satysfakcja przychodzi dopiero, gdy człowiek rozumie siebie, kobietę i dynamikę między nimi. Wielu facetów nie zdaje sobie sprawy, że randki online to pole minowe. Kobiety często wyrażają później żal, że straciły czas lub emocje na partnerów, którzy nie byli tego warci. Dlatego ostrożność i świadomość są kluczem, stoicy byliby dumni. Nie chodzi o kontrolowanie drugiej osoby, ale o kontrolowanie swojego podejścia, energii i oczekiwań. Facet, który wie, czego chce i nie gubi się w cyfrowym świecie, zawsze będzie krok przed innymi. I teraz coś, co brzmi może dziwnie, ale ma moc fizjologiczną. Zapach dyni zwiększa przepływ krwi do penisa, co może realnie podnieść podniecenie. Brzmi banalnie, ale w praktyce ma znaczenie. To pokazuje, że czasem drobne rzeczy, jedzenie, otoczenie, energia robią ogromną różnicę w tym, jak facet i kobieta reagują na siebie. A co robimy po seksie? Okazuje się, że 35% osób poniżej 35% osób poniżej 35 roku życia odruchowo sprawdza media społecznościowe.
Facet świadomy wie, że w tym momencie liczy się obecność i bliskość, a nie ekran telefonu. To małe decyzje decydują o jakości związku i intymności, brutalna prawda, ale nie możemy tego ignorować. Przejdźmy do anatomii i techniki. Średnia długość pochwy to 8-10 cm. Dla większości kobiet rozmiar nie jest najważniejszy, liczy się umiejętność, precyzja i świadomość partnera. Facet, który rozumie kobiece ciało, wie, że technika i bliskość fizyczna przewyższają wszystko inne. Doskonałą pozycją do dłuższej przyjemności jest ta, w której oboje partnerzy siedzą. Dlaczego? Bo pozwala na pełną synchronizację ciał, wzajemny dotyk i kontakt wzrokowy, emocjonalne i fizyczne połączenie na najwyższym poziomie. I tu pojawia się brutalna prawda. 25-30% kobiet nigdy nie doświadczyło orgazmu. Facet, który to rozumie, nie krytykuje, nie porównuje, pracuje nad tym świadomie, z cierpliwością i strategią. Zakrzywiony penis. Tak, niektórzy faceci myślą, że to problem. W rzeczywistości zakrzywienie w dół może idealnie pasować do pozycji na pieska. To przykład, jak świadomość własnej anatomii i kreatywność w łóżku przekładają się na przyjemność partnerki. I jeszcze ciekawostka, która uświadamia, jak różne kobiety są. Około 15% kobiet może osiągnąć orgazm pochwowy samodzielnie, palcami lub zabawkami. Ale aż 80% kobiet reaguje najlepiej na stymulację łechtaczki. To pokazuje brutalną prawdę, nie ma jednej drogi do satysfakcji. Facet, który nie rozumie tego, traci czas i energię. Facet, który rozumie, tworzy doświadczenie, które działa dla niej, nie dla niego. A jeśli chodzi o męską kontrolę, głębokie oddychanie podczas intymności potrafi opóźnić wytrysk, co daje dłuższe i przyjemniejsze doświadczenie dla obojga. Nie chodzi tylko o fizyczność. Chodzi o świadomość swojego ciała i energii, jak uczyłby stoik. Panowanie nad sobą. Panowanie nad sytuacją. Na koniec, dla facetów o mniejszej anatomii, pozycja na pieska może być niezwykle przyjemna. To nie mit, to praktyczne dopasowanie do biologii, które zwiększa przyjemność i bliskość. Po osiągnięciu wieku 50 lat wielu facetów myśli, że ich życie intymne zaczyna zwalniać. Brutalna prawda? Jeśli tylko ograniczą się do tradycyjnego stosunku, tak, satysfakcja może spaść, ale jeśli przeniosą uwagę z samego aktu na odkrywanie nowych form bliskości, całe doświadczenie zmienia się w coś znacznie głębszego. To może być dłuższe przytulanie, wspólne masaże, eksperymenty z różnymi strefami erogennymi. Wszystko, co tworzy świadome połączenie. Facet, który rozumie, że intymność to nie tylko fizyczność, wygrywa.
Stoicy nazwaliby to opanowaniem swojej energii i świadomym kierowaniem emocjami. Nie próbujesz kontrolować kobiety, kontrolujesz siebie i atmosferę między wami. Dodając do tego poranny spacer i dietę niskotłuszczową, możesz zauważalnie poprawić zdrowie erekcji. To nie jest żadna magia, to brutalna prawda, że ciało reaguje na styl życia. Facet, który świadomie dba o siebie, nie potrzebuje cudownych suplementów, bo jego ciało jest narzędziem w pełnej gotowości. A teraz o kobiecej przyjemności, bo tu kryje się prawdziwe zrozumienie. Kobiety mogą doświadczać intensywnych orgazmów podczas zabaw analnych, często określanych jako cwanorgazmy szpot. Ale uwaga, anatomia różni się diametralnie między osobami. Nie ma uniwersalnego przepisu, dlatego świadomy facet łączy pocałunki, przyjemność oralną i dotyk, żeby utrzymać wysokie podniecenie. Dodanie jednoczesnej stymulacji łechtaczki i odbytu może jeszcze bardziej pogłębić doświadczenia. Brzmi skomplikowanie? Może, ale facet, który rozumie złożoność kobiecego ciała, jest mistrzem w dawaniu przyjemności i budowaniu intymności. Dla mężczyzn po 45 roku życia ważne staje się zarządzanie stresem. To klucz do satysfakcjonujących chwil intymnych. Brutalna prawda z życia, poziom napięcia i stresu bezpośrednio wpływa na zdolność do pełnej obecności w łóżku. Stoicyzm tutaj pomaga. Nie chodzi o to, żeby próbować zmieniać wszystko wokół siebie, ale by opanować siebie, swoje reakcje i energię, co w praktyce przekłada się na lepsze życie seksualne. Co ciekawe, mężczyźni zazwyczaj osiągają szczytową potencję seksualną między 15 a 25 rokiem życia, podczas gdy kobiety często osiągają pełną satysfakcję seksualną dopiero między 35 a 50 rokiem życia. To brutalne i często nieintuicyjne pokazuje, że kobieca przyjemność dojrzewa z czasem, a facet, który rozumie ten fakt, może budować przewagę poprzez cierpliwość, świadomość i rozwój osobisty. Co sądzisz o tych spostrzeżeniach? Mamy nadzieję, że te informacje były dla Ciebie naprawdę pouczające i otworzyły oczy na kilka zakazanych tajemnic kobiecej psychiki. Jeśli chcesz odkryć jeszcze więcej fascynujących sekretów, kliknij w film, który pojawi się teraz na ekranie, Semci, sekretnych miejsc, które fascynują kobiety 50+, fakty psychologiczne o kobietach. To kolejna porcja wiedzy, która pozwoli Ci naprawdę zrozumieć kobiety i wzmocnić swoją przewagę. A jeśli dotarłeś do końca tego filmu, zostaw komentarz z napisem „Udało mi się”, aby pokazać, że jesteś zaangażowany w swoje samodoskonalenie. Nie zapomnij też zasubskrybować, kliknąć łapki w górę i włączyć powiadomień, żeby nie przegapić żadnej z naszych kolejnych ekscytujących dyskusji. Dzięki za oglądanie i bądź na bieżąco z kolejnymi odkryciami.